Chyba te kable zalało to po tobie.
Chyba kable go.
Ale zgasł?
Na rok.
Strzeliła go! Ładujesz to yy, loncinem?
Nie.
Czego?
Chyba no normalnie dajesz gazy i pizda, nie? I podjeżdżaj.
Ja pierdzielę, ej, ale to się wydaje takie ogromne. Widzowie, M R F ka. Ja pierdzielę, żem spadł. Dawaj loncinem, ja cię złapię tu na górze najwyżej, tu będę stał.
Nie.
No spróbujmy, bo ja... Tu jest chłopie taki, dasz radę. Mi się wydaje, że to podjedzie.
No widzę.
Patrz. A chłopie, jest moc! Zajebiście, kurde, M R F ka. Dawaj loncinem.
Nie, bo tu jest, tu jest taki zakręt, a ja kurde przodu opony nie mam i się ślizgam.
Tu jest taki zakręt, a ja mam małe jaja.
<laughs> Ej! No, masz taką jedyną okazję w życiu, żeby mieć asekurację.
Ale Sebek, głowa. To jest łatwy podjazd, on nie jest pionowy, ani nie jest...
Patrz.
Wiem, że głowa.
Trzy osoby cię będę chłopie asekurować. Dawaj! No kurde, czekamy!
Trzymaj gaz!
Opór!
No gaz trzymaj! Nie trzyma gazu.
O kurna! Jak się to gasi?
Dawaj, co już ten?
Dobra.
Kur... byłem!
Co? Co?
Na dół.
Czego?
Ej! Ale zajebiście! Chłopie, kur...
Ale na koło ci
Ej, prawie byłeś, chłopie.
Chłopie! Pół górki na kole jechałem!
No, ale prawie byłeś, kurde. Końcówka tylko została.
No bo ja, ja chciałem trzymać dalej, ale bym mnie wyjebał. Kółko bym zrobił.
No może dziś.
I tak pierdolę adrenaliną.
No chłopie, jakże jechał jak, jak dzik. <laughs> Widzowie. No jak skomentujesz podjazd Loncina pod taką górę pionową?
No myślę, że dobry, ale go w połowie już na koło wziął, tego miał podjechać.
Ja pierdzielę, dobra. Próba numer dwa.
Teraz tylko przytrzyma gazkiem.
Jedzie. Opór! Dawaj, dawaj, dawaj! Jak się to kurde gasi?
Góra, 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 góra!
Dobra, do góry dawaj, ona idzie.
Chłopie, jesteś.
No nie, no to się nie liczy.
No nie liczy się, ale prawie.
Najgorsze to końcówka chyba.
<laughs> Ja, <laughs> Wszyscy podjechali ledwo, bo ledwo.
O ja pierdolę.
Widzowie, bo z góry to nie widać tej góry, ale tak naprawdę jak tam stoisz na dole, ja wam potem pokażę, tam jest taka góra. No, no, no powiedz, że tak jest.
No jest tak, no.
No, widzicie chłop? A!
O, dupa.
Znów wyjebałem cały hajs, nie szkoda mi. Egzotyczne dziwki, kanabis. W moim białym
Ale kurde w las! No i zgas. Ale w las. Jak żeś to zrobił?
Jak się rozpędza? Normalnie, trójka i otoczyca.
Kurde, nikt się nie spodziewał! O kurde. Dawaj, dawaj, dawaj! Nie potrzebny.
Ej, zmyliło coś.
Kurde, stój! Dawaj, dawaj na bok.
A no, o kurwa, rozje...
Plastik!
Plastik.
Jakie to jest drogie?
Dobra.
Wypadek nastąpił, tak? Zdarza się?
Każdemu może zdarzyć się.
Tak jest. A policjant dzisiaj własne wesele ma, prawda? Niegrzecznie byłoby przeszkadzać.
Oj, grzech byłby wielki.
To co?
Nie no, ja nikogo nie widziałem, absolutnie.
No, ani ja. Czyli sprawca nieustalony.
A, a no, sprawca nieustalony to tu byłby najlepszy.
Au! Żem się upolił!
Ej, a co to jest to? Co to jest to?
To było wsadzone... E, wiecie czemu tu mnie zmuliło?
Dlaczego?
No na końcu.
Bo, bo jestem... I to sobie kranik zakręciłem.
No właśnie, mi zaczęło przerywać pod, na pod koniec.
Pieprzysz! <laughs> Pieprzysz! Na samym końcu, ostatnie...
Ale zaczęło, słyszałem właśnie b, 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 b.
Dawaj na dół.
Co to jest?
No dawaj, tak, tak, no.
Co to jest?
Ej, nie! Ej! Nogę! Proszę, trzymaj!
<laughs> Wstawaj.
Ciągnij go, ciągnij go do siebie! Czekaj, na, na ciebie?
Noga!
<laughs> Spokojna państwo.
No wyłaź stamtąd! Wywal go tak, wywal go tak, wywal.
Tutaj.
Ja myślę, kurwa, zgniotło go, czy co?
Ale...
Co ci? O kurde, kask poleciał.
Zgniotło go. Zgniótł go kros.
Zgniotło cię?
No nie widziałeś go?
Nie. Ja myśl...
Tak go przygniótł, jak teraz tylko na brzuchu.
Ja myślałem, że poleciał tylko tak.
Masz, sklej se w dół.
O, to jest od plastrona?
No.
No ty k***a, no. No, jaki cwe... Ty nie... Ty widzisz, że leżałem?
Kropelka jest od wszystkiego.
Właśnie myślę, kurde, co on pieprza?
Tego nie sklej.
My leżymy, a ten leży ciągle na nas.
I k***a podjeżdżasz od debil.
Spokojnie, w całości jest.
No ale plastiki no nie jest w całości. Bo się śmiejesz.
Kranik zakręcał. No bo śmiesznie mnie to. Ej, a po co kranik zakręciłeś?
No żeby się nie lało paliwa.
To jest tylko motor.
No bo jak tak leży, to wiesz ile się leje?
To jest tylko motor.
A ty zakręciłeś, że jak się wywrócisz, żeby się nie lało.
No.
Tak do przodu, już wiedziałeś, że się wywrócisz.
Wybaczę ci, bo cię lubię.
<laughs>
Ale mi teraz kozek, to ja bym go pobił gałązką.
<laughs>
Co, coś tu jest nie tak.
Czego jest nie tak?
Koło to musisz, kurwa, wiesz.
Tutaj kołek tylko trzeba, śrubkę tu trzeba dać, o.
Dobra, pójdź.
Tu trzeba śrubę dać.
A gdzie ta śruba, co ci dałem?
Ale kurde, się zderzy zderzenie w locie.
No.
Dwóch się zjechało na podjeździe i kurde lipa.
Ja mówię, ja pierdzielę, co on robi, czego nie hamuje? Tylko jedzie.
Jest! Zjechał!
Ej, ale że wyratował zajebiście, gdybym go trzymał, gdybym go trzymał, to bym mu pomógł.
Chłopie! Zjechałeś!
No, to jest potężna jednostka.
No wiadomo. Pokaż.
To wydech wręcz, no.
Co ty gadasz? Co ty opowiadasz? I...
Nie masz dętki?
Mimo. No a, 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 a kurde, to rozdarło wentyl? No to co, to nie da się nic zrobić.
Za duży opór był pod górę i zerwało węd.
No ale podjechać podjechał. Może miałeś mało powietrza w kole i przez to.
Co?
Może miałeś mało powietrza ogólnie w kole.
No miałem mało powietrza, no bo zwierzak, jak mam dużo powietrza, to jest balon i ślizga.
No wiem.
Ale mam trzymak.
To może za bardzo spuściłeś powietrza.
Kur... Bo mi rozjebane. Jakbym wiedział, że mi roz... nie, nie opony nie rozjebane, to bym jeździł.
No może się nic nie stanie. A ile taka opona kosztuje?
No kurwa, z dwie stówki przynajmniej.
Ile opona taka? Dwie stówki?
No taka lepsza, bo chińska kosztuje, wiadomo, chińska kosztuje tę stówkę, ale...
To jest lepsza?
No nie wiem. Ta chyba kosztuje z dwie stówki, tak jak patrzyłem na internecie. No to kupisz oponę za stówkę, ale po, po miesiącu nie masz nic, nie?
Kurczę, no no to co teraz będzie?
No nic, no.
Nie jeździsz już? Już jakbyś szybko nie zapierdzielał.
No chociaż...
Dobra, to ma, masz czym obkręcać ci koło?
No właśnie, że mam trzy magi. Nawet ten. No to się...
Nie, będzie dobre.
Trzeba żyć mocno, żeby ten...
No nic. Ale ja poboczę.
No powoli trzeba będzie wracać potem asfaltem.
No. No ale myślę, że na podjazdach jak dokręcę trzymak, to nic się nie stanie.
Opony nie zetrze.
No.
Siemaneczko widzowie, jak widzicie kolejny filmik na kanale, więc zostawcie łapencję w górę i jeszcze pozdro dla całej ekipy, bo fajna ekipa to fajna jazda, fajnie się jeździło i oby więcej takich akcji. I jeszcze pozdro dla was widzowie. No i widzimy się za tydzień, znaczy za tydzień, no nie wiem kiedy, no jak się uda zmontować w kolejnym filmiku. Na razie.